To są Artyści Rynków, Jacek Brzeski, Polsat News, I Love Trading. W pierwszej części programu Maciej Leściorz, C M C Markets. Witaj, Maćku.
Witam serdecznie.
No i w pierwszej kolejności jesteśmy zapatrzeni i zasłuchani w Stany Zjednoczone, bo to niebagatelny kraj, niebagatelny rynek. Czekamy na doniesienia z tego kraju, na to, jakie są wydatki, jakie są dochody, jakie są nastroje konsumentów. Z prognoz wynika, że dochody i wydatki w rozliczeniu miesiąc do miesiąca, rok do roku będą chyba całkiem duże, ładne i, i będzie to dobry wynik.
Będzie to dobry wynik. Pytanie, czy rynki to odbiorą też tak pozytywnie, no bo ostatnie publikacje pokazują takie sprzeczne sygnały pomiędzy tym, co, czego można oczekiwać pod kątem gospodarki, a czego oczekują inwestorzy, bo tak naprawdę im te dane są słabsze albo zanim jeszcze nie pojawią się te dobre, które prędzej czy później muszą się pojawić, no to jednak inwestorzy liczą na to paliwo w postaci różnych działań wspierających gospodarkę, jak choćby teraz cały czas kwestia tego pakietu Joe Bidena. No ale jeżeli chodzi o same te dane, to na pewno one będą miały znaczenie w odniesieniu do oczekiwań inflacyjnych. Te ostatnie dni pokazały, że taki główny czynnik zmienności na rynkach, no to jest kwestia długu. Dość mocno spadły ceny obligacji skarbowych, czyli wzrosła ich rentowność. No i to jest taki czynnik właśnie związany z ryzykiem wzrostu inflacji. I może to powodować już sama ta, ta kwestia taką ucieczkę od, z, rynku, z rynków akcji do właśnie bezpieczniejszych aktywów, czyli między innymi do obligacji. No i jeżeli się okaże, że faktycznie te dane dotyczące zarówno nastrojów konsumentów, ale przede wszystkim tutaj mówimy o, o ich wydatkach, tak mocno wzrosły, jak mówią o tym prognozy, no to może być też taki dodatkowy czynnik dla Fedu, który będą brali pod uwagę pod kątem swoich przyszłych działań, no, czy też nawet dla, dla Joe Bidena, bo jeżeli jeszcze więcej dostaną konsumenci amerykańscy do ręki pieniędzy, które będą konsumować, no to może nie tędy dokładnie droga, tak? Więc tutaj się może okazać, że te działania stymulujące trochę się wymkną spod kontroli. No i to może trochę inwestorów w jakiś sposób w najbliższym czasie ich nastroje schładzać, czyli tak naprawdę dobre nastroje konsumentów to mogą być schłodzone nastroje inwestorów, chociaż to znowu mam taki paradoks, tak, no bo też Zwiększone, zwiększona konsumpcja, zwiększony poziom wydatków to też naprawdę są dobre informacje dla samych spółek, które będą miały większe poziomy zbytu swoich usług i, i swoich produktów. No ale jak widać, te ostatnie miesiące to jest czas bardzo dużych paradoksów, dlatego wydaje mi się, że tutaj na pewno warto zwrócić uwagę na te dane, one mogą być istotniejsze niż standardowo. Zwykle one są raczej pomijane na inne kwestie związane przede wszystkim z rynkiem pracy, zwracamy uwagę, ale teraz one mogą powodować pewną zmienność, dlatego no, jutro mamy te dane, czyli w piątek o godzinie czternastej trzydzieści, tutaj można się spodziewać zwiększonej zmienności.
Amerykański rynek papierów wartościowych jest wyczulony na rentowność amerykańskich obligacji, na to, jak żyją, co, co wydają, jak zarabiają Amerykanie. Na co wyczulony jest nasz indeks giełdowy WIG dwadzieścia, który ma słaby tydzień, nie najlepszy miesiąc. No i WIG dwadzieścia miał w tym tygodniu takie dosyć bolesne zderzenie z poziomem dwóch tysięcy punktów.
No niestety ten poziom dwóch tysięcy punktów towarzyszy nam już od dłuższego czasu i tutaj widać, że ewidentnie WIG dwadzieścia ugrzęzł w takim trendzie bocznym, trudno z niego się w jakiś sposób z niego wyjść. Wielokrotnie już strona popytowa próbowała tutaj wybić się ponad ten poziom dwa tysiące, faktycznie to się udawało, no ale została osiągana ta taka granica nie do przekroczenia, czyli te okolice dwa tysiące sześćdziesiąt punktów, rynek się ponownie cofał. No i z drugiej strony mamy zejście w okolice tam poniżej tysiąca dziewięciuset punktów, które stanowi takie, wydaje się, solidne wsparcie. Tutaj rynek od tego poziomu się może odbijać. Na pewno ten poziom dwa tysiące i ta słabość z tych byków na, na, na rodzimym parkiecie może być niepokojąca, no ale tutaj też jest kilka takich spółek, które no nie sprzyjają na pewno wzrostom. W ostatnim czasie akurat K G H M, który wcześniej mógł w jakiś sposób nawet ciążyć, tutaj mocno, mocno podciąga, bo tutaj mamy rekordowe ceny miedzi i K G H M mający sporą wagę pomaga indeksowi WIG dwadzieścia, natomiast no, w dalszym ciągu mamy C D Projekt, który ponownie schodzi tutaj w okolice dwustu pięćdziesięciu złotych za akcję i ze swoją wagą w indeksie ciągnie indeks, również Allegro też z problemami. No to są takie czynniki, te naj-, jedne z najważniejszych spółek pod względem ich wpływu na indeks, które no, nie mają jakichś, na dzień dzisiejszy przynajmniej patrząc, jakichś bardzo dobrych perspektyw. No więc jest ryzyko, że jeżeli te pozostałe spółki, te pozostałe osiemnaście na dobrą sprawę, w jakiś sposób nie na nich nie pojawi się istotny popyt, no to ciężko będzie nam się wybić poza, poza ten poziom wreszcie dwa tysiące punktów. Natomiast na pewno w tym wszystkim potrzebne są pozytywne globalne nastroje. No, ostatni tydzień, tak jak powiedzieliśmy, ze względu na ten rynek długu trochę nam zawahał tymi nastrojami. No w tym, wydaje, w tym momencie wydaje się, że powróciły pozytywne nastroje, choćby widać to po y, bezpiecznych aktywach, czyli takie waluty jak choćby frank szwajcarski, jen, y, tutaj mocno ostatnio się osłabiły, y, również na złocie nie widać jakiegoś wzmożonego popytu, więc y, no to jest szansa pewnego rodzaju przy konsolidacji na rynku amerykańskim do tego, żeby wreszcie ten kapitał na nasz rynek napłynął, ale to jeszcze nie dziś i wydaje mi się, że też nie, nie ten tydzień, czyli nie luty de facto.
Z polskiego rynku papierów wartościowych przenosimy się na światowy rynek kawy. Kawa drożeje, kontrakty na kawę też są na wysokim poziomie.
Tak, najwyższym od, od długiego czasu. Zresztą ta kawa, ona taka trochę była na tle innych tych surowców z grupy soft commodities, taka niedoszacowana, czyli mieliśmy już historyczne szczyty na pszenicy, pojawiły się historyczne szczyty na kukurydzy, no a ta kawa jednak pozostała w tyle. No teraz jest kilka takich czynników, które mogą sprzyjać wzrostom cen kawy, zresztą to, to, to obserwujemy w ostatnim czasie, już mamy, jesteśmy w okolicach teraz szczytów. Teraz ten poziom to są okolice stu trzydziestu sześciu centów za funt. W, to jest, oznacza, że w samym lutym, tak, czyli ostatnie dwadzieścia sześć dni tego miesiąca mamy wzrost ponad dwunastoprocentowy z perspektywą jeszcze wejścia na, na wyższe poziomy. Takim celem teraz strony popytowej z perspektywy analizy technicznej jest poziom sto sześćdziesiąt centów za jeden funt kawy. Natomiast no, co do tych samych czynników, które wpływają, no bo tutaj technika oczywiście to jedno i można obserwować wykres i, i tym się kierować tylko i wyłącznie, natomiast warto zwrócić na uwagę na, na te czynniki, które sprzyjają wzrostom cen kawy. No tutaj mamy przede wszystkim problemy z, ze zbiorami w Brazylii, to jest kluczowy kraj dla, dla, dla kawy. No i dodatkowo perspektywa też samego wzrostu popytu, no bo wraz z luzowaniem tych obostrzeń w poszczególnych krajach, czyli w momencie, kiedy zaczną powoli ruszać kawiarnie, restauracje, cała branża gastronomiczna, też ten popyt automatycznie się zwiększy, no bo tutaj to był taki czynnik mocno tłumiący, właśnie brak możliwości, no w praktyce korzystania z tego, z tego napoju, tak, picia napoju właśnie w tych miejscach, gdzie się zazwyczaj go pija. Także no to jest też taki czynnik, który może po stronie popytowej nam pomagać, czyli mamy z jednej strony spadek podaży nawet o trzydzieści procent w tym okresie w bieżącym sezonie, czyli sporo, no i wreszcie perspektywa wzrostu popytu. No więc to nam daje całkiem dobre perspektywy dla surowca, no i wydaje się, że można zaryzykować stwierdzenie, że jeszcze kawa nie powiedziała ostatniego słowa.
I na koniec tej części programu temat najważniejszy w ostatnich dwunastu miesiącach, czyli COVID dziewiętnaście. Poszerza się grono wielkich firm, które oferują szczepionkę przeciwko tej chorobie. Jest w tym gronie spółka Johnson and Johnson.
Tak, no faktycznie w ostatnim czasie się sporo mówi o spółce Johnson and Johnson właśnie ze względu na szczepionkę, którą wprowadza. Zresztą w R P A już ta szczepionka jest w użyciu, w Stanach Zjednoczonych też wkrótce będzie wykorzystywana. No kolejnym krokiem jest zapewne Unia Europejska i ogólnie Europa. No plusem, na pewno przewagą tej szczepionki jest to, że wystarczy jedna dawka. Tutaj przy zbliżonej skuteczności to może być dość solidny argument do właśnie nacisku na wykorzystywanie tej konkretnej szczepionki tego producenta. No ale pamiętajmy, że Johnson and Johnson to nie jest tylko i wyłącznie farmaceutyka, tak? No to jest spółka zajmująca się szeroko pojętą branżą, można powiedzieć kosmetyczną, kosmetykami dla dzieci. No i tutaj właśnie w tej części swojej branży, tej głównej działalności ostatnio się pojawiały, ostatnio to już dwa lata temu, dość spore problemy i spory sądowe. Spółka została pozwana, tych pozwów w tym momencie już jest dwadzieścia pięć tysięcy, a dotyczą one no, jednego z takich najbardziej popularnych produktów spółki Johnson and Johnson dla dzieci, czyli takiego pudru, czy też talku, który jest, jest wykorzystywany właśnie dla, dla noworodków, czy też dla, dla małych dzieci. Okazało się, że spółka nawet zataiła informację o tym, że one za, za, wprawdzie śladowe, ale zawierają tutaj pewne ilości substancji szkodliwych, tak, dla, dla dzieci. Tutaj taka afera talkowa. Tutaj konkretnie chodziło o azbest w przypadku tego talku, no łatwo akurat <laughs> może zamieścić w tym, w tego typu produkcie, no ale to akurat się zrobiła z tego poważna afera. Spółka już w dwa tysiące dziewiętnastym roku zarezerwowała ponad czterysta milionów dolarów na spory sądowe. Teraz ta wartość w dwa tysiące dwudziestym została zwiększona do niemalże czterech miliardów dolarów. No i to, to może wpływać oczywiście na, na wyniki spółki. Zobaczymy, jak to się będzie kształtowało, czy która tutaj część weźmie górę, czy te kwestie związane z popularnością szczepionki, czy właśnie problemy z, w tej branży swojej głównej, w której spółka działa. I jeszcze to jest jedna rzecz, no bo jeżeli patrzymy sobie na takie spółki jak AstraZeneca, Pfizer, czy też Moderna, to po tym jak zostały wprowadzone szczepionki, one wcale nie, nie zyskiwały jakoś bardzo dużo, wręcz na większości z nich pojawiły się korekty. No więc tutaj jest drugi czynnik, który tak naprawdę w pewien sposób może spółce zaszkodzić, czyli kupujemy plotki, sprzedajemy fakty. No pytanie, czy tak samo się stanie oczywiście w przypadku Johnson and Johnson. Ten proces na pewno Też możliwości udostępniania w poszczególnych rynkach, na poszczególnych kontynentach tutaj będzie kluczowy. No więc póki co jeszcze ten czynnik jest brany pod uwagę, ale również te kwestie właśnie sporów sądowych nie mają małego znaczenia. Tym bardziej, że mówimy tutaj o naprawdę sporych wartościach, jeżeli chodzi o porównanie tych środków, które są przeznaczone na spory sądowe versus zyski osiągane przez spółki.
Kończymy pierwszą część programu. O rynkach mówił Maciej Leściorz z C M C Markets. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Przed chwilą mówiliśmy o spółce Johnson and Johnson. Widzieliśmy wykres i całkiem wysokie poziomy cenowe. W drugiej części programu Łukasz Wardyn z C M C Markets. Będziemy mówili o innych dużych i ważnych spółkach.